Kontrola firmy transportowej to nie jest najprzyjemniejsza czynność czy sytuacja na co dzień. Jeżeli dostajecie takie powiadomienie na swoją pocztę, które najczęściej właśnie wygląda tak, że zawiadomienie o zamiarze wszczęciu kontroli w Twoim przedsiębiorstwie, no to zaczyna się stres. I zaczyna się albo szukanie dokumentów, albo faktycznie tworzenie tych dokumentów, albo kompletowanie, albo w ogóle różne dziwne sytuacje. Więc dzisiaj o tym, co zrobić, jeżeli otrzymujesz takie wezwanie do, o zawiadomienie o kontroli, a czego nie robić i na co nie, do czego nie dążyć, żeby nie narobić sobie kłopotów. Zaczynamy. Kanał napędzają ewicenter, Centrum Ewidencji Czasu Pracy Kierowcy, wypłat wynagrodzeń i całego wsparcia dla firm transportowych. EwiExpert, baza wiedzy, artykuły, poradniki, webinary, nagrania i szkolenia wideo. Wszystko, aby wiedzieć, co się dzieje w transporcie. Ewisystem. Polskie oprogramowanie do rozliczania kierowców, wynagrodzeń i dowolnych składników, jakie pojawiają się na listach płac w firmach transportowych. Nazywam się Mariusz Hędzel, na tym kanale bardzo często poruszam różne ciężkie tematy, czasami konfliktowe, czasami kontrowersyjne, czasami takie, które po prostu wymagają wytłumaczenia, bo nikt tego głośno do tej pory nie powiedział. W momencie, kiedy pojawia się zawiadomienie o zamiarze wszczęcia kontroli w przedsiębiorstwie, czyli tak zwana kontrola w firmie, czy to będzie I T D, czy to będzie P I P, czyli Państwowa Inspekcja Pracy, zaczyna się stres, bo z takimi kontrolami jest najczęściej problem, gdyż ci inspektorzy przychodzą i pytają osób, które normalnie na co dzień nie mają styczności z, z takimi kontrolami, dlatego że kontrola zusu czy Urzędu Skarbowego bardzo często jest kontrolą, którą przekazujemy do księgowej, do biura rachunkowego i najczęściej takie podmioty sobie z tym spokojnie radzą, bo to jest ich chleb codzienny. Natomiast w momencie, kiedy mówimy o transporcie, no to kontrola I T D, czyli kontrola Inspekcji Pracy, to jest taka rozmowa z kierownikiem transportu, z ludźmi, którzy są odpowiedzialni właśnie za dokumentację dotyczącą kierowców. No i tu się pojawia zgrzyt, gdyż to normalnie jest w takim układzie trochę nie do końca poukładany. I teraz jeśli macie firmę rozliczającą czas pracy kierowców, kogoś na pokładzie, który się tym zajmuje, to wcale to nadal nie oznacza, że taka osoba po pierwsze będzie wiedziała, co z tym zrobić, a po drugie powinna reprezentować firmę na każdym etapie tej kontroli. O co dokładnie chodzi? Zobaczcie, jeżeli przychodzi inspektor, który będzie za zadanie miał zweryfikować dokumentację, a my jako firma rozliczająca dostajemy czasami zapytanie, ja nawet osobiście, czy będę reprezentował taką czy inną firmę podczas tej kontroli, to szczerze Wam powiem, odrzucam taką propozycję, czy odmawiamy, żeby uczestniczyć w takiej kontroli, dlatego że ona powoduje więcej stresu i więcej problemów niż to jest warte. Co do zasady, kontrola, która będzie w przedsiębiorstwie, może się odbyć na dwa sposoby. Albo inspektorzy, których najczęściej jest dwóch lub dwoje, z kobieta, mężczyzna, przyjeżdżają do waszej firmy i rozpoczynają przeglądanie dokumentów, jakie są potrzebne, żeby zweryfikować uprawnienia, licencje, listę samochodów, listę kierowców, właśnie umowy z nimi, czy zaświadczenia lekarskie, wszystkie uprawnienia, tego typu rzeczy. Więc przeglądają to, co mogą przeglądnąć sobie na pokładzie wewnątrz firmy.
Pozostałe informacje typu dokumenty, jakieś wydruki z tachografów lub właśnie jakieś inne dokumenty, które będą weryfikować regulamin pracy, to inspekcja pracy najczęściej wtedy sobie skanuje taką, kopiuje takie rzeczy, zabiera i będzie analizowała już potem, ci inspektorzy będą to analizować u siebie, załóżmy to w biurze, w inspektoracie. Więc taka kontrola nie wymaga jakiegoś przesłuchiwania w tym momencie osób, które muszą się znać i wszystko wytłumaczać, tylko wymaga przygotowania na daną wskazaną datę dokumentacji. I to była jedna metoda, czyli przygotowanie dokumentacji i inspektorzy przychodzą do firmy. Drugi sposób to jest informacja, że zapisana w tym zawiadomieniu, że w razie czego można zadzwonić i umówić się z inspektorem, który prowadzi daną sprawę, żeby przekazać te wszystkie dokumenty, przywieźć je do inspektoratu, do danego miejsca, gdzie w, w dany inspektor urzęduje i tu mu przedstawić dokumentację właśnie tą wewnętrzną, firmową, czyli właśnie wszystkie segregatory, umowy, dokumenty. Tam jest cała lista tych dokumentów wypisana. I to można też zawieźć takiemu inspektorowi do inspektoratu i tam u niego na pokładzie w urzędzie przeprowadzić tę kontrolę jakby w przedsiębiorstwie, bo to nie jest kontrolowanie budynku, tylko jest to kontrolowanie dokumentacji. Więc w takich sytuacjach cały czas, zobaczcie, mówimy o przygotowaniu dokumentów i przekazaniu tych dokumentów lub udostępnieniu tych dokumentów inspektorowi. Więc po co powodować i wprowadzać na taką okazję kogoś z zewnątrz, kto powoduje, że ma taką ambicję albo próbuje wręcz zabłysnąć. Jeżeli to będzie prawnik, mecenas, radca prawny, no to będzie nagle rzucał paragrafami i tak naprawdę inspektor, który przyszedł tylko i wyłącznie po to, żeby przeglądnąć dokumenty, no będzie nagle ćwiczony, będzie nagle atakowany, będzie nagle mu ograniczane prawnie, oczywiście wszystko się będzie w zgodzie z prawem przedstawiało, ale będzie mu ograniczana możliwość takiego normalnego, swobodnego przeglądania tych dokumentów i będzie to sytuacja dość mocno nerwowa. Dlaczego tego nie zalecam? No bo po co taka nerwowa sytuacja nam na pokładzie? Dokumenty, jeżeli zostaną przeglądnięte, będzie do nich jakieś uwagi, pojawi się uwagi, zapytania w trakcie trwającej kontroli, czyli nawet po tym, jak inspektorzy opuszczą siedzibę firmy. Potem przyjdą właśnie zapytania, żeby coś uzupełnić, żeby ewentualnie, nawet jak przyjdzie protokół już kontrolny czy pokontrolny, do niego można coś jeszcze dopisać, oświadczenie lub jakieś uzupełnienie wykonać. No i dopiero potem się rozpoczyna cała procedura właśnie wyjaśnień, ewentualnie odwołań lub na którymś etapie skarg na przeprowadzoną w ten, a nie inny sposób kontrolę. Zatem czego nie robić na kontroli? Nie zalecam ja osobiście wprowadzać niepotrzebnie osób z zewnątrz w trakcie kontroli. My nawet jako ewicenter przygotowujemy Wam cały zestaw dokumentów, płytę czy pendrive'a z plikami cyfrowymi, tak, że to jest zestaw do przekazania, czyli nie trzeba wcale niczego na ten temat wiedzieć, niczego specjalnie tam bardzo mocno wyjaśniać. Przekazuje się te dokumenty jako komplet informacji I inspektorzy doskonale wiedzą, co z tych dokumentów wziąć, jakie informacje mają sobie spisać i co sobie zweryfikują i nie trzeba tutaj zbyt wielu jakichś merytorycznych informacji przekazywać. Nie ma potrzeby, żeby się ćwiczyć, żeby wprowadzać nerwową sytuację i nawet taką nerwowość po stronie inspektorów. A kto to jest, a będzie mnie ćwiczył, a będzie w jakikolwiek sposób utrudniał tę kontrolę poprzez jakieś formalne wnioski czy przedłużanie całej procedury. Później okazuje się, że spokojnie w dokumentach da się pisać odwołanie, da się zwrócić uwagę na jakieś błędy, na niejasności, na interpretacje, których tutaj na tym kanale wiecie, że bardzo dużo wyjaśniam. Więc jeśli tylko zastanawiacie się, jak przeprowadzić taką kontrolę, jak przejść ją spokojnie, no to mieć na pokładzie kogoś, kto rozsądnie, nawet w tej nerwowej sytuacji, zagospodaruje te nerwy, zagospodaruje tę, zagospodaruje tę całą energię na prawidłowe przygotowanie dokumentów. Jeżeli potrzeba, to przedłużyć termin na przygotowanie tych dokumentów, troszeczkę przesunąć ten termin kontroli, ustalić, co dokładnie będzie przedmiotem tej kontroli, może trzeba coś innego jednak przygotować, może trzeba jakiś konkretny zestaw konkretnego kierowcy przygotować do weryfikacji danych. Zatem nie kombinujmy za dużo, nie róbmy koło tej kontroli zbyt dużego, formalnego, jakiegoś takiego wielkiego show. Zróbmy z tego bardzo konkretne przygotowanie dokumentów, realizację tego celu. Jeżeli nie macie z kim porozmawiać, to zgłoście się do nas, my Wam powiemy, jak to przeprowadzić, jakie dokumenty są potrzebne, czy są potrzebne podpisy kierowców, czy są potrzebne tak zwane urlopówki, żeby uzupełnić brakujące dane, co z wydrukami z tachografów, czy one mogą być wydrukowane jako drugie, czy jako kopie, czy to kserokopie, czy mają być opisane, w jaki sposób powinny być opisane. Na to zawsze jest czas przed zapowiedzianą właśnie kontrolą. Jeżeli nawet stresujecie się, to też Wam powiemy, ile w najgorszym wypadku grozi Wam kary, to też uspokaja. Czyli jeśli wiemy, że maksymalna kara będzie mogła być na poziomie piętnastu czy dwudziestu tysięcy złotych, nie są to małe pieniądze, ale też ograniczamy już w tym momencie jakąś taką wizję likwidacji firmy. Inspektor wcale nie przychodzi do firmy po to, żeby ją zamknąć, przychodzi po to, żeby zweryfikować dokumentację. Jeśli wszystko będzie w porządku, to ta kontrola będzie dokładnie przebiegała dwie godziny w przedsiębiorstwie i potem na poziomie kilku pisemek przysłanych pocztą na Wasz adres do firmy. Zatem jeśli macie pytania, macie tego typu e, przewidywania, że może do Was jakaś kontrola się zbliża, czy ma zamiar wprowadzić się do Waszego przedsiębiorstwa, to uspokajam. To będzie to wizyta na dwie, trzy maksymalnie godziny. Zabiorą to, co mają zabrać z dokumentacji i potem już cała reszta odbywa się korespondencyjnie. Napiszcie zatem, skonsultujcie się z nami, kliknijcie link pod tym filmem, aby sprawdzić, czy możemy w jakiś sposób Wam pomóc. Jeżeli nie macie osoby, firmy, która się Wami zajmuje w tak profesjonalny układ, Też możemy Wam w tym zakresie służyć pomocą i swoim doświadczeniem, co robić, żeby nie wprowadzać niepotrzebnego zdenerwowania w całej Waszej codziennej pracy. Do zobaczenia. Klikajcie, lajkujcie, subskrybujcie. Będzie mi bardzo przyjemnie. I do zobaczenia, do zobaczenia, do usłyszenia za tydzień. Cześć.